Witajcie, widzowie. Dzisiaj druga część Polska versus 200 lat. Zaczynamy. I w poprzednim odcinku trochę się nadziało. Podziało bardziej. Hej, Ulm przejmuje Francję. Wielka Brytania zajęła trochę Hiszpanii. Rosja ma pierwsze miejsce, podbijając Szwecję, Danię i Norwegię, to jest jakby jedno państwo, Niemcy i kawałek dzisiejszej Polski, plus Holandii dzisiejszej. Cesarstwo Austrii z Armenią niszczy Imperium Osmańskie, które było na pierwszym miejscu, a teraz są na 13. miejscu. Rzeczpospolita Polska jest we Włoszech i w dzisiejszej Austrii. Zostali rozebrani. Trochę dziwnie zabrzmiało, ale zostali od kilku stron pokonani i zajęte im zostały ziemie od Prusowie, Szwecja, która nie istnieje teraz, i Cesarstwo Austrii. Czyli można powiedzieć, że drugie zabory były trochę inne niż w rzeczywistości. Królestwo Imereti. Imperium Osmańskie odbiło się od dna. Nie sądzę, żeby podbiło Austrię. <laughs> Polska zdesantowała się na dzisiejszą Turcję. O, teraz sobie zajęło trochę wschodu. Ale nie wiem, Imereti patrzą po stronie, no po stronie Osmanów i klepią. A oni są wasalami? A lubią się po prostu. Klepią Austriaków i Polskę razem. Ale bardziej teraz to wygląda na zwycięstwo Polski i Austrii. A lubią się? Lubią się to mocno. Czy można powiedzieć, że Armenia upadła? Można tak powiedzieć. Ale to nie byłoby prawda, tylko... No trochę byłaby prawda, bo zostało im tylko, no, kilka prowincji zawarło. Co?
Co? <laughs> Co się tu stało w sumie? Nie wiem, tutaj mają jakiś status quo, coś w tym stylu. O, Istanbul tak naprawdę jest drogą do pokonania Osmanów. Na miejscu Osmanów... O, Polska! Ile oni się tak klepią z ciekawości? A. Z Osmanami. Z Królestwem Cypru i Osmanami, no to 17 lat. Sporo. Polska, nie wiem, czy wygra. Polska nie ma tyle sił jak Osman na przykład. I jest na 9. miejscu, a nie jak na przykład Osman, który jest na 6. O! Polska odzyska Warszawę. O, tutaj Rosja podbija Europę. Zobaczcie sobie na datę. W październiku tutaj będzie, gdyby było to prawdziwe, o, już powinno być tutaj powstanie komunistów. Tutaj widać, że trochę się pozmieniało. Zajęli trochę duży kawałek Polski, Czech, Węgier, Francji zajęli dużo w sumie, Belgii, prawie całą Holandię i chyba mają już pokój, nie? Z Wielką Brytanią. No jakby tutaj podboje idą gładko Imperium Osmańskiemu. O nie, niech dotrze do Polski. A nie ma małych sił. Czy to pokój? Tak, to pokój Imperium Osmańskiego i Cesarstwa Austrii. Naprawdę, to jest nienormalne, że Cesarstwo Austrii obroniło Polskę, bo gdyby Imperium Osmańskie dostało się do Polski, no to w sumie to byłaby wielka porażka Polski, ale by został zawsze Kraków. O, tutaj robi sobie państwo po prostu. O, dostaje się do Hiszpanii. Państwo kościelne powstaje. Jakby niesamowite jest to, że rebelianci tutaj się tworzą, jak tutaj był. I właśnie z tego się robią te państwa. Bo nie asymiluje sobie terenów.
O! Tutaj widzimy Imperium Osmańskie. Tak naprawdę można powiedzieć, że zajęli, no, dzisiejszą Rumunię. I to bardzo podobnie. Włochy. Imperium Osmańskie. Wielkie Imperium Osmańskie widać, że pokonało tak Cesarstwo Austrii, że tylko 3 prowincje zostało. A Imperium Rosyjskie otoczyło tak Polskę, ale oni się lubią. To Polska pójdzie z Rosją na podboje. I tak naprawdę Polska, jak Imperium Rosyjskie nie da nikomu wejść na swój teren, no to Polska ma GG w sumie. Polska już została okrążona przez Rosję. Ja czekam, jak tutaj powstaje jakieś państwo. Trzecie, to jest czwarte. To. Piąte to. A czwarte to jest to. Czyli pierwsze, drugie, trzecie, czwarte, piąte, szóste. Tylko znam 6 prowincji. Imperium Osmańskie można powiedzieć, że pokonało we Włoszech, oprócz... A to się nazywało Sardynia? Iberia? Nie wiem, czy to Sardynia. Ale pokonało już we Włoszech, oprócz tej kochanej wyspy, pokonało już Wielką Brytanię. Można powiedzieć, że... O, Imperium Osmańskie drugie. Bardzo ciekawy podział sił.
Oczywiście w grze. Timelapse nawet macie. Ciekawe, co się zmieni. Idealnie 200 lat i 18 dni, czyli zaczęliśmy,
Well, I stagger and I fumble.
moja matematyka, 5 lutego 1792.
Boys, I've been drinking for days.
Dziękuję za oglądanie, widzowie, i cześć!
Well, I stagger and I